Emily była zwykłą dziewczyną z małego miasteczka, gdzie każdy znał każdego, a życie toczyło się spokojnym rytmem. Jednak w tym miasteczku, otoczonym gęstymi lasami i tajemniczymi wzgórzami, od lat krążyła jedna szczególna legenda. Mówiono o czarnym wędrowcu. Demonie, który przychodził do tych, którzy nieświadomie lub świadomie przywoływali jego imię. Emily słyszała tę historię od swojej babci, która zawsze ostrzegała: nigdy nie mów jego imienia w nocy, szczególnie przed lustrem, inaczej on przyjdzie. Emily nie traktowała tych słów zbyt poważnie. To tylko bajka dla dzieci, myślała, ale za każdym razem, gdy była sama w domu, czuła dziwny niepokój, zwłaszcza gdy przechodziła obok lustra w korytarzu. Coś w tej legendzie sprawiało, że włosy na jej karku stawały dęba. Pewnego wieczoru, gdy rodzice Emily wyjechali na kilka dni, dziewczyna postanowiła zaprosić swoich przyjaciół, Monikę i Pawła, na nocowanie. Byli jej najlepszymi znajomymi od lat, a wspólne wieczory zawsze kończyły się śmiechem, grami i rozmowami do późna w nocy. Tego wieczoru nie było inaczej. Wszyscy siedzieli w salonie, jedząc popcorn i oglądając horror. No dobra, powiedzcie, czego się najbardziej boicie? Zapytała nagle Monika, przerywając ciszę w trakcie szczególnie mrocznej sceny. Węże, nie cierpię węży, odpowiedział Paweł. A ty, Emily? Emily zamilkła na chwilę, zanim odpowiedziała. Lustra i tego, co można w nich zobaczyć. Monika spojrzała na nią z uniesioną brwią. Lustra? Dlaczego? Emily westchnęła i opowiedziała im o legendzie o czarnym wędrowcu. Gdy skończyła, Paweł roześmiał się. Serio? Wierzysz w takie rzeczy? Nie mówię, że wierzę, ale... Emily zawahała się. Po prostu mnie to przeraża. Monika, która zawsze była odważna i miała skłonność do ryzykownych pomysłów, uśmiechnęła się przebiegle. To może sprawdzimy? Emily poczuła, jak zimny dreszcz przebiega jej po plecach. Monika, nie żartuj. Przestań, to tylko zabawa. Monika wstała i pociągnęła ich w stronę korytarza, gdzie znajdowało się duże, stare lustro. Mimo protestów Emily, Monika nalegała, a Paweł ją poparł. No dalej, Emily, to tylko legenda. Jeśli to tylko bajka, to nie masz się czego bać, prawda? Dziewczyna niechętnie zgodziła się wziąć udział w tym eksperymencie, bardziej ze wstydu przed wycofaniem się niż z chęci. Monika zapaliła świecę, zgasili światło i stanęli przed lustrem. Powtarzajcie za mną, czarny wędrowiec, powiedziała Monika. Wszyscy powtórzyli to raz, potem drugi, a potem trzeci raz. Na początku nic się nie działo. No widzicie, nic się nie dzieje. Monika zaśmiała się.
Ale wtedy Emily poczuła coś dziwnego. Powietrze w pokoju zrobiło się zimniejsze. W lustrze zauważyła coś, czego nie widzieli pozostali. W rogu, tuż za ich odbiciami, pojawiła się ciemna postać. Była wysoka, zgarbiona, a jej twarz ukryta w cieniu. Emily odwróciła się gwałtownie, ale za nią nikogo nie było. Co jest? Zapytał Paweł, widząc jej przerażoną minę. Tam, tam coś było, wyszeptała Emily, wskazując na lustro. Monika spojrzała na lustro i nagle zbladła. Postać poruszyła się. Tym razem wszyscy ją widzieli. Z lustrzanego odbicia zaczęły wydobywać się ciche szepty, niezrozumiałe, ale budzące przerażenie. Zgaś świecę! Krzyknęła Emily, ale zanim zdążyli to zrobić, świeca sama zgasła. Pokój pogrążył się w ciemności. Emily poczuła, jak coś zimnego dotyka jej ramienia. Krzyknęła, a potem zapadła cisza. Kiedy Emily otworzyła oczy, leżała na podłodze w korytarzu. Moniki i Pawła nigdzie nie było. Ich rzeczy zostały. Telefony, kurtki, buty, ale ich samych nie można było znaleźć. Lustro w korytarzu było rozbite na milion kawałków. Na ścianie widniał napis „Ostrzegałem”. Emily próbowała opowiedzieć o wszystkim rodzicom, ale nikt jej nie uwierzył. Policja nigdy nie znalazła Moniki ani Pawła. Dziewczyna zaczęła mieć koszmary. Każdej nocy, gdy zamykała oczy, widziała czarnego wędrowca. Powoli zbliżał się do niej, a kiedy budziła się z krzykiem, czuła, że jego obecność staje się coraz bardziej realna. Emily już nigdy nie była taka sama. Unikała luster. Spała przy zapalonym świetle i przestała rozmawiać z innymi. Ale w głębi duszy wiedziała, że to nie koniec. Czarny wędrowiec nie odpuszczał. Czy demon naprawdę istnieje? A może to jedynie złudzenie wywołane strachem? Emily nie znała odpowiedzi. Wiedziała jedno. Nigdy nie powinna była igrać z tym, co nieznane. Z każdym dniem Emily coraz bardziej czuła, że coś ją obserwuje. W dzień, gdy była w szkole lub na ulicy, wydawało jej się, że z cienia wystają niewyraźne sylwetki, które szybko znikały, gdy tylko spojrzała w ich stronę. W nocy, gdy zamykała oczy, słyszała szepty, niezrozumiałe, ale przenikające do jej duszy. Z czasem te szepty stawały się coraz głośniejsze, jakby ktoś zbliżał się do niej z każdym kolejnym oddechem. Emily wiedziała, że nie może tego zignorować. Musiała coś zrobić, by to zatrzymać. Pewnego wieczoru, gdy nie mogła już wytrzymać, zdecydowała się na